Wszystkich witam, plecak zabieram!
Chodźmy już! Weźcie też mnie!
Doro, dokąd iść? Ciekawe, kto pomoże dziś!
Pomoże ci!
Let's go!
Biegaj jak Dora, śmiej się jak Dora. Chodźmy coś odkryć, odkrywać pora. Śpiewaj ty, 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 Dora. Dora! I ty, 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 Dora. Dora!
O, super great!
To właśnie nasza.
Dora.
Hello! Pomagam Izie w jej kwiecistym ogrodzie. Ale gdzie jest Butek?
Tada! Znalazłaś mnie! <laughs>
Nie zgadniecie, co znalazł Tutuś. I found it! I found it! The magic acorn!
Magiczny żołądź!
Żołędzius magicus. Jak poprosisz o jakieś pyszności, zmieni się w te pyszności.
Uuu. Wiecie, o co bym poprosiła? O empanadas.
Ja o największego banana pod słońcem!
Pączek!
Pizza!
Sos z awokado, dwiema kroplami cytryny i malutką szczyptą wulkanicznej soli. Taki mam smak.
A wy na co macie ochotę? Możecie o to poprosić.
O, ale jest tylko jeden.
Teraz jest jeden żołądź. Ale jak go zasadzimy, będzie dość żołędzi dla wszystkich.
Yes, yes, yes! We're going to plant it!
Hurra!
O, to chyba Rabuś.
Rabuś, nie!
Rabuś, nie!
Za późno, nie? Teraz w życiu go nie znajdziecie!
Oh no! My acorn!
O, don't worry, Tutuś. Musimy znaleźć ten żołądź, żeby go zasadzić i żeby mieć żołędzie dla wszystkich.
Ale gdzie on poleciał?
Spytajmy mapę, gdzie jest nasz magiczny żołądź. Say map!
Say map! Say map!
Co chcecie znaleźć? Magiczny żołądź? Znajduję! Jak widać, żołądź leży na śliskim kamieniu w pełnej pułapek puszczy. O, o! Są pułapki! Pełno ich! Nawet trudno to powiedzieć. Śmiało! Powiedzcie pełna pułapek puszcza! <laughs> To pokierujcie Dorę do pełnej pułapek puszczy.
Gdzie jest żołądź?
W pełnej pułapek puszczy? O, pełna pułapek puszcza? Brzmi pułapkowo.
Tak, to pełna.
No to jak odzyskamy żołądź?
Kiedy coś jest trudne, najlepiej połączyć siły. All together. Wystawcie ręce. Krzyknijcie all together.
All together!
All together! Benek to mocarz nasz, ważny w zespole gracz. Mały Tutuś jest odważny dość. Pomoże nam ten gość.
Na gałęziach cały czas to Butek, on jest najszybszy z nas!
Izo!
Twój piękny śpiew niesie się wśród leśnych drzew.
A Dora drogę wskaże nam. Going all together.
Już razem idziemy!
Going all together.
Bo razem wychodzi lepiej!
Going all together.
Już razem idziemy!
Going all together.
Bo razem wychodzi lepiej!
Brama!
Śpiewającą bramą mnie tu zwą. Melodię śpiewam, a ty powtarzasz ją. Zaśpiewajmy razem coś, let's sing!
Ktoś musi zaśpiewać z bramą, to nas przepuści.
Zostaw to mnie!
Ślimaków sześć.
Śpiewajcie ze mną! Ślimaków sześć.
O to chodzi!
Świetnie!
Chmury, mury, dziury.
Zaśpiewajcie ze mną! Chmury, mury, dziury!
O to chodzi!
Super great! Jeszcze tylko raz.
Czy kiedy gdzieś znajdzie drwal, dwa, drwa, to porąbie drwal, dwa, drwa.
Jej!
Dasz radę, Izo!
Czy kiedy gdzieś znajdzie drwal, dwa, dwa, to porąbie drwal, dwa, dwa.
O to chodzi!
Juhu!
Hurra! To był świetny śpiew! Doskonale! Możecie przejść!
Niedługo odzyskamy magiczny żołądź!
Look! There's a cave! Jej! Ale tu jest ciemno, Butku.
Tutaj jestem, Benku.
Mówiłeś do sterty kamieni. Ojejć! Cześć, kamienie.
I'm sorry.
I'm sorry!
Nic a nic nie widzę.
Może w plecaku jest coś, co pomoże nam widzieć w ciemności. Trzeba powiedzieć backpack.
Tu plecak, backpack, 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 przydatnych rzeczy skład.
To pora zabłysnąć! Jeśli o to chodzi, to potrzebujemy czegoś, żeby widzieć w ciemności. Uwaga!
Trąbka? Trąbka pomoże widzieć w ciemności? Nie, plecaku.
Dobrze, to coś innego. Latarka, wiaderko, kanapka. Co pomaga widzieć w ciemności? Właśnie, latarka! No jasne, że tak! Thank you, Backpack!
Thank you, backpack.
Zawsze pomogę!
<laughs> Hops, hops, hops.
Jej! To wyjście!
Zaczekaj, te liny to jakaś podstępna pułapka.
Jeju!
Na pewno można wcisnąć jakiś guzik, żeby te liny się zwinęły.
Nie wydaje mi się, żeby był tu po prostu jakiś czarodziejski guzik, który... O! Jednak jest.
Ktoś musi tam przejść, nie dotykając tych lin. To musi być ktoś mały i odważny. Someone small and brave.
That's me!
Jej, jaki gibki!
No, ja bym tak nie umiał.
Ale zasuwa!
Tutuś! Tak, świetnie!
Excellent!
To the magic acorn!
Do magicznego żołędzia! Teraz ostrożnie, na tej drodze pewnie jest pełno pułapek.
Ja tam na niej żadnych pułapek nie widzę. Jej! Ratunku!
Benek wpadł w pułapkę! Ściągniemy cię stamtąd!
Skok na gałąź! Już idę, stary!
Jej!
Dziękuję. Świetnie chodzisz po drzewach.
Nie ma za co, Benku. Czuję, że jesteśmy już bardzo blisko celu. Chodźmy dalej!
Chyba musimy przejść przez ten zdradliwy labirynt.
To będzie trwało i trwało. Jak przejść przez labirynt?
Przez labirynt? To proste.
Jejku, on przez niego przeszedł.
Wspaniale, Benku! To było niesamowite!
The acorn! The acorn!
Żołądź! Świetnie! Ale leży na nosie krokodyla. Nie świetnie.
All together! Wspólnymi siłami go zabierzemy.
Zabrał go! O, o! Tutuś nie widzi, gdzie biegnie, a krokodyl chce odzyskać żołądź.
Pomóżcie Tutusiowi! Będzie musiał przeskoczyć nad krokodylem. Krzyczcie jump! Jump!
Udało się!
Jeszcze raz! Jump! Jeszcze! Jump! Brawo, Tutuś!
Brawo, Tutuś!
I've run away! Thank you!
Dzięki, że pomogliście Tutusiowi uciec. Teraz zasadźmy żołądź.
To jest idealne miejsce.
Magic acorn.
To się dzieje! Powiedzcie Magic Acorn!
Magic acorn!
Magic Acorn! Magic Acorn!
Magic acorn! Magic acorn!
Magic Acorn! Acorns for everyone!
Żołędzie dla everyone!
Żołędzie dla wszystkich!
Niech każdy powie, co chce dostać. Empanadę!
Pizza! Pączka!
Wielkiego banana!
Tost z awokado!
A co wy chcielibyście dostać?
Uuu!
Pycha!
Pycha!
Dzięki, że pomogliście nam odzyskać żołądź.
I zasadzić magiczne drzewo.
Super great!
To nam się udało, tak! To nam się udało, tak! Udało nam się, we did it together, tak!